10. edycja Endorphins. 10 klubów w Poznaniu i wszyscy się bawią. wyśmienicie. Bo, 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 się walczą dzisiaj, 10 kwietnia. Opaździernik, eee, 10 październik. Ciao, ciao, ciao. Dzisiaj, 10 października. 10. edycja Endorphin. Witamy z jednym z, dziesię z dziesięciu klubów, dobrze mówię? Dziesięciu klubów, 2-2, y Van Diesel, prawda? To jest obok prowadzący, ale ja przejmuję ten program. Bardzo dobra impreza, fajnie, że coś takiego jest. I generalnie super pomysł, że generalnie 10 klubów, 15 zł dla studenta jest w sam raz. O, o imprezach tutaj! A, A, no nie, świetnie, mega, mega świetnie. fajnie, przyjacielska tak. atmosfera, także jest bardzo fajnie. Bardzo przyjacielsko, ale powtarzam, no, no nie, nie jest jakoś gejosko, żebym tak powiedział, nie, nie jest aż tak przyjacielsko, ale jest no. naprawdę, naprawdę fajnie, naprawdę fajnie. Dziewczyny są naprawdę fajne. Nam, da, oczywiście, da. no z chłopakami się zbyt za bardzo nie, nie zaprzyjaźniamy, nie? No no wypijemy sobie, wypić, ale, ale no, żeby z, zbyt głębsze relacje no, to już nie wchodzimy. Naprawdę dobrze. Nigdy nie bawiłam się lepiej. Dzisiaj mamy naszą siedmiomiesięcznicę, prawie. prawie tak. hmm. Czyli jesteśmy parą ogólnie, tak? I, I przed chwilą wgarnęła nas policja. To z okazji rocznicy najlepszego. A propos policji, współczuję, naprawdę. A tysiąc złotych. klubuś się już tak zaliczyłaś? Powiedzmy. Na razie trzeci, ale mam zamiar zaliczyć wszystkie dziesięć. Czyli impreza do białego rana. To oczywiście. Rana, czy niestety jutro zajęcia, praca? Tak jak koledzy wcześniej. Zajęcia do białego rana. Zajęcia do białego rana. Czyli co? Na zajęcia, na zajęcia tacy wymęczeni. 50-50 nie idziemy. Forty-forty. Forty-forty nie idziemy. <laughs> czyli tak. Wykładowca przymknie oko, że nie będziecie. Nawet nas nie zna, chyba. chyba, nie, chyba nie. On nas nie zna. Także jakieś pozdrowienia, tak na koniec. Teraz mamy pytanie. What the fuck say? What the fuck say? ho. ho. Tak. Na telewizję Kubra. Endorfine, 3, 2, 1, endorfine